Tak wygląda nowy ekran startowy do The Sims 4 po najnowszej aktualizacji z 16 stycznia. I mamy jeszcze wiele, wiele innych nowości, także przejdźmy do tego. Dzień dobry, ja witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony kosmo i wczoraj odbył się specjalny livestream Behind the Sims. Behind the Sims jest to seria filmów, seria livestreamów, w którym EA informuje nas o stanie gry i o nowościach, które do tej gry dojdą i mamy kilka naprawdę ciekawych zapowiedzi, ale najpierw poczekajcie, bo jak ten stream się wydarzał, to wydarzyło się coś bardzo, bardzo fajnego i chcę do tego wrócić. Przed Behind the Sims pojawiło się takie odliczanie, w którym byli różni Simstuberzy i dajmy sobie honorable mention dla naszych Polaków, którzy się tutaj pojawili, więc na samym początku mamy Karola z Dotsim, jak widzicie, mamy Karolinę Mrs. Scarlett, jestem też i ja, jak widzicie, ja jako jeden chyba wyszedłem na dwór, by the way, wszyscy w Simsowym anturażu. Dalej mamy Marikę Simsiarę i to wszyscy. No dobra, moi kochani, to przejrzyjmy sobie to, co jakby mamy w roadmapie i przejdźmy sobie po kolei po tym, co ma dojść do nas już niedługo. Już jutro dojdą do nas trzy nowe kolekcje, będą to kolekcje twórców, czyli kolekcje, które zostały stworzone z twórcami różnych modyfikacji na przykład, ale też z twórcami na przykład wideo do Simsów, więc to nie są takie kolekcje stworzone typowo przez EA, tylko właśnie takie bardziej community kolekcje. Następnie od stycznia 27 do stycznia 31 będzie tryb, który nazywa się Nostalgia Now i tak naprawdę nie wiemy, o co z tym chodzi, natomiast możemy podejrzewać i jest wiele podejrzeń związanych z tym, że EA ma wypuścić na nowo The Sims 2 i The Sims 1 najprawdopodobniej do sprzedaży na Originie. Już pierwszy hint mieliśmy co do tego. Tak naprawdę na EA App, jak tutaj widzicie, bo do The Sims 3 pojawiła się aktualizacja, która umożliwia odpalenie Simsów 3 na procesorach z nową generacją i podobno tam być teraz właśnie taki trend z okazji 25 urodzin The Sims, że oni te wszystkie części Simsów na nowo przywracają, odbudowują i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja jestem mega podekscytowany, bo wiem, że dużo z Was kiedyś, kiedyś 10 lat temu albo 11 lat temu można było odebrać The Sims 2 za darmo na Originie. Natomiast wiem, że jest wiele, wiele graczy po prostu, które chciałoby te The Sims 2 mieć i The Sims 1 również, a nie można ich w tym momencie kupić, więc EA dostosowuje najprawdopodobniej właśnie The Sims 2 i The Sims 1 pod nowe komputery i będzie można je już niedługo kupić, ale to nie jest potwierdzona informacja, także spokojnie. Ale kolejną ciekawą rzeczą jest to, widzicie gdzieś tutaj na ekranie teraz filmik z TikToka, że w Kropie na przykład w Polsce pojawiły się nowe ubrania związane z tematem Simsowym. Mamy z tego co wiem 4 chyba koszulki, albo 3 koszulki i jedną bluzę. Jedna jest z SpongeBobem, jest bluza z Bellą Ćwiri, jest bluza z The Sims 2 z technikiem zapylaczem. Jest jedna ta koszulka z SpongeBobem, taki crop top, który z tyłu ma właśnie Sima z The Sims 1 i jest jeszcze koszulka z okładką z The Sims 2. Więc ewidentnie jest coś na rzeczy i jest to oficjalna kooperacja z The Sims, więc najprawdopodobniej na dniach będziemy dowiadywać się więcej na ten temat. Kolejna kwestia to już 4 lutego będziemy mieć 5-godzinny livestream Simsowy oraz kilka ciekawych eventów, w których możemy wygrać ciekawe rzeczy, więc może przejdźmy do tych rzeczy z eventu. Event ten nazywać będzie się Blast from the Past i będziemy mogli wybrać rzeczy, które były właśnie ikoniczne w poprzednich częściach gry. I tutaj mamy na przykład jakiś taki telefon stacjonarny, jakieś buty, to nie wiem, to są chyba jakieś płytki nowe, jakieś okulary, super świetne kanapy, te kanapy mi się strasznie podobają, wydają mi się naprawdę fajne. Mamy nowy budzik, coś, to nie wiem, co to jest do końca, taki ten stół chyba z potrawami z The Sims 2, który można po prostu wstawić, także to też jest bardzo fajne, jakąś nową podłogę. Mamy też ten ogromny tort, z którego w Simsach 1 Simka wychodziła, więc to też może być ciekawe. I mamy jeszcze jakieś kartony z mlekiem z chyba jakimiś ikonicznymi simami, jeszcze nie do końca to widzimy. Tak, tutaj bliżej widać na tym zdjęciu, że ten kartonik, na tym kartoniku jest Bella Ćwir, która zaginęła. To jest związane z właśnie kontynuacją historii w The Sims 2, gdzie Belli nie ma i właśnie było ogłaszane, że zaginęła na przykład właśnie na mleku, także bardzo ciekawe. No i mamy też zbliżenie na inne rzeczy, które pojawią się właśnie w tym evencie, także będzie to event polegający na zrobieniu jakichś rzeczy w Simsach i dzięki zrobieniu tych rzeczy będziemy mogli te rzeczy właśnie tutaj, te rzeczy eventowe sobie odebrać, także tak to wygląda. No i przejdźmy sobie teraz do prezentu na 25. urodziny The Sims, czyli nowej aktualizacji do The Sims 4, która dojdzie. Oprócz tego, jak widzicie tutaj napisane, że The Sims wydaje ogromną darmową aktualizację gry podstawowej i będziemy mogli zobaczyć nowe rzeczy, które w tej aktualizacji się pojawią. Na samym początku mamy nowe rekolory sukienek, tutaj tej sukienki, która jest, i nowe włosy, jak już widzicie na ten moment. I dla facetów też różne nowe włosy i różne nowe ubrania. Jeszcze na to będzie mocniejszy rzut. Będą dwie nowe fryzury, jak widzicie, tutaj są dwie nowe fryzury. Odrastające włosy dodane do trzech klasycznych stylów, czyli po prostu mamy pierwsze baby hairy w Simsach, które się pojawią właśnie we włosach, także to też jest super, bo baby hairów nie mamy jeszcze, także o widzicie, tutaj będą baby hairy pododawane, jak widzicie. Mamy też jakieś nowe buty, jakieś nowe spodenki, jakieś nowe tutaj takie dresowe rzeczy, także to też spoko. Widzę, że też jest nowa chusta z tego co widzę i jeszcze nowa kozia bródka, którą tutaj można zauważyć u te... Aha, nie widzicie tego, sorry, <laughs> którą można zauważyć u tego Sima, także właśnie będzie taka kozia bródka również dodana. Tutaj widzimy jakieś kolejne nowe ubrania, no nie jest to jakoś mocno ekscytujące, ale fajnie, że coś takiego dochodzi, jestem bardziej podekscytowany tym, co dojdzie w trybie budowania i kupowania i do tego przejdźmy. Tutaj mamy, o chyba mamy takie biker shorty i jakąś nową koszulkę też widzę, to też jest raczej nowość, to też jest raczej nowość, jeansy jakieś, więc faktycznie jest tych rzeczy naprawdę sporo i w fajnych wersjach kolorystycznych, naprawdę ten taki strój sportowy, w ogóle biker shortsy to jest coś, co ja mega lubię u dziewczyn, więc totalnie będę nawet moim simkom po prostu to ubierał, powiem wam zupełnie szczerze. Fajna ta koszulka, tutaj też nowa sukienka, nowa koszulka dla facetów, nowa czapka, więc naprawdę jest tego sporo. Ładna taka Bella Ćwir vibe, widzę ta sukienka trochę w czerwoności. Z tego co widzę też jest nowy golf, jest nowe body, nowe kurtki, spodnie, jeansy, więc naprawdę jest tego sporo. No to wszystko, co muszę zauważyć, że jakieś też nowe naszyjniki się pojawiają, Ale to już wszystko jest w tych samych właśnie kolorach. Będą nowe biker shorts, tak jak mówiłem, złoty łańcuch, zestaw pereł, czapka z daszkiem i nowe buty. Tutaj widzę, że jakieś nawet nowe sandały są. Mamy nowe szpilki, sandały, przedmioty dla dzieciaków, w tym nowe włosy dla maluchów. O, to tego nie pokazali nam żadnych włosów. O, jakie słodziutkie rzeczy dla dzieciaczków. Te słodkie mega są tutaj włosy, jak widzicie, i mamy nowy zestaw dresowy dla dzieci również, to też bardzo fajnie. I tutaj nową taką sukienkę dla maluszków, to też jest super. I chyba te włosy, które były u tamtej simki mniejszej, też są nowe. Przejdźmy sobie teraz do trybu budowania i kupowania, bo tam dochodzą dosyć bardziej ciekawsze rzeczy. Pierwsza rzecz to widzicie, mamy nowy zestaw okien zupełnie i nowy zestaw drzwi w różnych kolorach. Też mamy z tego co widzę nowe płytki takie, które są tutaj na ścianie. Wcześniej wydaje mi się, że takich nie mieliśmy. Piękne te drzwi są, jestem w szoku ogromnym i bardzo ładnych wariantach kolorystycznych, więc ja już jestem po prostu obsessed. To jest to zdecydowanie coś dla mnie. Bardzo takie klasyczne te drzwi są. Wydaje mi się, że będzie w wielu właśnie... Nie przesuwajcie mi jeszcze ekranu. W wielu domach, które ja będę tworzył, na pewno będzie można je wykorzystać, więc to jest super. Kolejna rzecz, jak widzicie, to jest zupełnie nowa kuchnia. Także bardzo fajnie, że dostaniemy w końcu nowe szafki kuchenne. Ja się tym mega jaram. I z tego co też jest nowy kominek i nowe kafelki tutaj, więc bardzo, bardzo na plus. Tutaj widzicie warianty kolorystyczne tej kuchni i też mamy nowe akcesoria dla dzieci. Z tego co widzę, to są chyba po prostu nowe kolumny, ale nie jestem do końca pewna. Może to jest jakieś takie miejsce, jakieś takie, nie wiem, bez baldachim, coś w tym stylu, także nowe rzeczy dla dzieci również się pojawią. Jak widzicie, tutaj są różne warianty kolorystyczne. I jest tutaj napisane, że to będzie ponad 70 nowych obiektów właśnie dochodzących do gry podstawowej, plus dodatkowo nowe wydarzenie, o którym już mówiliśmy. I to wszystko 4 lutego już. Mamy też kilku simomaniaków, w tym Lil Simsy, którzy właśnie celebrują 25. urodziny i w związku z tym właśnie Lil Simsy tutaj głosi, że będzie specjalny kit, który jest w współpracy właśnie z nią stworzony. Plus dodatkowo jeszcze dwa nowe kity, wszyscy są zachwyceni, więc pokażę wam zaraz dokładnie, jakie mamy już zdjęcia pierwsze z tych kitów, ponieważ już pierwsze wycieki na temat tych kolekcji mieliśmy, także super, przejdźmy sobie właśnie do tego. Pierwsza kolekcja to jest kolekcja Kasanowa, jaskinia Kasanowy, coś takiego. No i oczywiście jest tutaj Don Lothario. Zatrzymajcie sobie, jeżeli chcecie zauważyć sobie bardziej nowe rzeczy, natomiast ja widzę nowe kanapy, jakieś tutaj nowe urządzenie do muzyki, gramofon, jakiś taki nowy, ogromny telewizor, więc to jest ewidentnie coś dla Dona. Wygląda to też, jakby to była jakaś taka nowa gra karciana. Mam nadzieję, że to będzie funkcjonalne, natomiast nie sądzę. Także to jest pierwszy screenshot właśnie z tej kolekcji. A to drugi, więc pretty much the same. Nie wiem dokładnie, czy te rzeczy, które tutaj dochodzą, są to rzeczy do kasa, ale nie wydaje mi się zupełnie szczerze, chociaż może tego wcześniej nie widziałem, bo też właśnie zostało na tym livestreamie powiedziane, że niektóre rzeczy, które właśnie dojdą w tych kolekcjach, są kolekcjami podwójnymi, czyli będą miały rzeczy do Stwórz Sima oraz rzeczy do trybu budowania i kupowania, więc to też jest jakaś taka nowość, bo wcześniej takich kolekcji w sumie nie mieliśmy. Kolejna kolekcja to jest na razie working title, bo ja to po prostu tłumaczę z angielskiego i to jest Sekretne Sanktuarium. I to jest kolekcja taka, widzicie, bardzo classy, bardzo Bella Ćwir vibe. Jak widzicie zresztą nawet Bella ma samą siebie tutaj na po prostu Na zdjęciu. Trochę to wygląda jak odrzut te rzeczy z dodatku Życie i Śmierć, tak troszeczkę mam wrażenie. Mamy też właśnie tutaj gramofon kolejny, taką bardzo classy sofę i w ogóle takie classy miejsce, nowy kominek, tutaj jakaś nowa półka pewnie z jakąś biżuterią, coś w tym stylu. Widzę, że chyba też jest nowa tutaj półka na książki i tutaj kolejna, no to takie, no wiecie, no kolekcja, no nie, to nie jest jakieś tutaj szaleństwo, natomiast mamy nowe rzeczy i to wygląda, jakby to były drzwi, aha, to wygląda, jakby to były drzwi, słuchajcie, półka na książki, czyli że przechodzicie przez jakby półkę na książki podwójną, to takich drzwi jeszcze nie mamy, więc to jest w sumie fajne, dla mnie na plus. No i to jest coś, co mi się podoba. Słuchajcie, to jest kolekcja współtworzona z Lil Simsy, bardzo popularną Simstuberką w Stanach Zjednoczonych i ta kolekcja nazywa się Comfy Gamer, czyli taki komfortowy gamer, komfortowy gracz i tutaj już widzimy jakiś taki mikrofon, jakieś takie słuchawki, jakąś taką książkę, dwa monitory, jakiś komputer, widzę, że tutaj też jest PC normalnie, więc to jest super, wiecie, ja się niedługo przeprowadzam do nowego mieszkania i będę sobie projektował mój pokój właśnie gamingowy z tłem i tak dalej, więc bardzo mocno będę mógł się tutaj zainspirować tym, mam nadzieję. Także to jest coś, co mi się podoba, bo to jednak, wiecie, mogę sobie otworzyć po prostu to, jak to wygląda u mnie. I mamy też, jak widzicie, różne takie plakaty związane właśnie to jest Simsy 3 średniowiecze i tak dalej, tam były jeszcze My Simsy itp. itd. Więc bardzo na plus, to mi się podoba, bardzo ładny fotel, myślę, że będę tej kolekcji akurat używał, dosyć mocno ta kolekcja mi podpasowała. Tamte kolekcje wyjdą już jutro, czyli 16 stycznia właśnie, natomiast na końcu też tego miesiąca wyjdą jeszcze dwie nowe kolekcje, to jest biznesowy szyk, tak wyglądają pierwsze ubrania z tej kolekcji. I twórczynią tej kolekcji jest Madeleine, czyli ja najbardziej Madeleine w sumie kojarzę z butów, więc zobaczymy, co on nam tutaj zaproponuje. Na razie jakoś mnie to mocno tutaj, szczerze wam powiem, nie zachwyca. Kolejne pierwsze zdjęcie nowej kolekcji, wyrafinowany salon od Piersim. Bardzo ciekawe tutaj te półki na książki i te tutaj szafy i tak dalej. To myślę, że może być interesujące. Też bardzo ciekawe kanapy, no ja jednak mimo wszystko zawsze bardziej doceniam kity z trybem budowania i kupowania, bo po prostu one są dla mnie bardziej przydatne, bo ubrań mamy już naprawdę dużo w Simsach i naprawdę są bardzo, bardzo różnorodne i tak dalej, i tak dalej, więc to na plus. No dobra, moi kochani, jeszcze mam kilka informacji dla Was na temat My Sims i Projektu Renee, ale najpierw przejdźmy sobie do tego, co jest w Simsach, bo w Simsach też się dużo rzeczy zmieniło w tej aktualizacji, która doszła wczoraj, czyli 14 stycznia. No pierwszą, najważniejszą rzeczą, jak widzicie, to jest faktycznie właśnie te nowe menu główne. Uważam, że ono jest super, jest nowoczesne i naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. I wygląda, jakby było na tym menu mniej ogólnie, wiecie, mniej reklam i tak dalej, więc to wygląda bardzo dobrze. Możemy sobie oczywiście tutaj przejść do sklepu i wygląda to naprawdę mimo wszystko bardzo, bardzo dobrze i jest to takie płynne i ja ogólnie jestem strasznie zadowolony z tego, co tutaj doszło. Naprawdę ja powiem wam zupełnie szczerze, że bardzo mi się podoba ta zmiana. Fajnie jest też to, że widzimy simów, którymi teraz gramy i są tacy bardzo na środku. Jest to bardzo nowoczesne, także jeżeli chodzi o scenariusze i inne tryby, to już mamy, a tutaj to w takim jeszcze starej kolorystyce. Natomiast bardzo mi się podoba, że to menu nie jest jasne. Mnie to strasznie denerwowało, jak wiecie, grało się w nocy czy coś, to po prostu jak to jasne menu wam się wywalało na twarz, to było to po prostu straszne i nieprzyjemne dla oka. To będzie, wydaje mi się, dużo, dużo przyjemniejsze.
I to nie jest ostatnia z nowości, które pojawiły się w Simsach 4 w tej aktualizacji. Przejdźmy sobie do gry i zobaczycie, bo to jest coś, o co ja bardzo, bardzo prosiłem i jestem z tego strasznie, strasznie zadowolony, więc przejdźmy sobie i zobaczmy dokładnie, jak to wygląda. I już zapewne widzicie, ponieważ jak wejdziecie sobie, słuchajcie, do nowego miasta, to niektóre z domków Simów... Boże, Pancakesi mają nowy domek! Czyli, a chyba, nie wiem, czy nowe z gry podstawowej, czy wszystkie? Wszyscy dostali nowe domy. Tak, Johnny został nowy dom. Nie wiem, czy Roomies dostali nowy dom. Caliente dostali nowy dom. Landgrowe dostali nowy dom. To jest, słuchajcie, wszystko. Nie wiem, czy to jest tak samo w przypadku dodatków. Nie wydaje mi się, że w dodatkach to pozmieniano. Nie, natomiast wszystkie, słuchajcie, rodziny z gry podstawowej dostały nowe domy, więc musimy sobie, słuchajcie, zrobić house tour. Dobra, to wejdźmy sobie na samym początku do Pancakesów, bo jestem ciekawy, co oni dostali, czy dostaniemy jakieś nowe hinty, jakby, wiecie, na przykład Pancakesowa historia mogła się rozwinąć, czy coś. Także to jest coś, z czego jestem bardzo, bardzo happy. Okej, także dom Pancakesów wygląda teraz tak. Mają oni, jak widzicie, jakiś taki tutaj nadworny schowek. Mają tutaj, patrzcie na to, jaki remont wam odwalili. Ja pierdzielę, mają piwnicę. What the hell? Mają normalnie tutaj nową, piękną kuchnię. Ej, no te domy teraz to jest sztos. Ładny tutaj jadalnia, piękne przejście, tutaj taki pokój otwarty, bardzo oświetlony. Na górze mamy pokój Eliski, też się troszeczkę zmienił. Eliska dostała swoją łazienkę, mają nawet gabinet. Ej, aż mi się chce zagrać. <gasps> Mają miejsce dla bachorka, czyli tutaj mały Eevee powinien się urodzić u nich za niedługo. Ciekawe, czy coś się pozmieniało w ich historiach. Wydaje mi się, że nie raczej. Eliza nadal jest bezrobotna, Bob nadal pracuje w miejscu, w którym pracuje, także okej, tak to wygląda. No i tutaj jest pokój Boba, jak widzicie. No i jeszcze oni mają piwnicę i to jest taki po prostu Bob Cave. Nawet Bob ma ze sobą, słuchajcie, tutaj plakat. Okej, mega nice, słuchajcie, mega fajna zmiana. Będę musiał to wszystko obejrzeć z wami. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat, bo powiem wam zupełnie szczerze, że to, że oni to pozmieniali, to jest dla mnie mega sztosiwo. Mamy również domek ćwirów, także chodźcie, zobaczymy sobie domek ćwirów. W końcu powiem wam szczerze, oni się za to wzięli. Przecież ile my czekaliśmy na to po przerobieniu różnych simów i tak dalej, no to naprawdę długo, dużo, dużo bardzo czasu im to zajęło. No dobrze, domek ćwirów też wygląda, powiem zupełnie szczerze, dużo, dużo lepiej. Mają tutaj jakąś słodką fontannę, mają też, kurde, jakieś nagrobki. Co to jest napisane? Jest coś napisane? O nie, puste. Szkoda, bo myślałem, że to będą jakieś hinty nowe albo jakieś takie zmiany. No dobra, ale zobaczmy, co się dzieje tutaj w środku. Czyli no ewidentnie jest tutaj ćwirowo. Mamy wejście, mamy piękny, duży salon, mamy też kuchnię tutaj. Kurde, pancakesowy dom mi się podobał bardziej, no i tutaj jest duża jadalnia. U góry mamy pokój Cassandry, z tego co widzę. Dalej mamy pokój Aleksandra, dokładnie łazienkę i u góry będzie najprawdopodobniej, tutaj jest taki gabinecik, coś w tym stylu. Tutaj jest jakieś miejsce ze skrzynią, okej, ciekawe.
Ciekawe, interesujące, no i tutaj cała sypialnia Belli i Mortimera i łazienka specjalna dla nich. U góry już nic nie ma, tutaj jest jeszcze jakieś takie miejsce, ale on tutaj nic się w nim nie znajduje, no i nie mamy piwnicy żadnej. Też zmiana na plus, ewidentnie zmiana na plus, bo tamte domy no, były po prostu stare i bardzo mogły już się nam znudzić, a tutaj, słuchajcie, no kurka wodna, co tu się odpiernicza? Nowe domy mają też najlepsi przyjaciele. Kurde, Liberty i Travis, kurde, dorobiliście się basenu nawet, what the hell. Także niesamowicie jakoś to się zmieniło, ale mają oni basen. Bryła się niesamowicie jakoś nie zmieniła, ale w środku jest ewidentnie bardziej przejrzyście, bardziej nowocześnie, bardziej jasno. To jest pokój Travisa, to jest pokój Summer najprawdopodobniej. Nie, to jest pokój Summer, a tamten to jest pokój Liberty, ewidentnie. Bardzo też, słuchajcie, na plus zmiana. Zmiana nastąpiła też w domku Spencer Kim Lewis, a to jest duży dom. Łe, no wy patrzcie, co tu się od Janie Pawliło. Ej, no po prostu EA zmieniło wszystko, co tutaj się da, nie? Zobaczcie ten dom, what the hell. Ja walę. No nie, no słuchajcie, tutaj to jest cash. Widać, że tutaj hajs jest, jest nawet jakaś taka szklarnia. Wow, wow, wiła. Powiem wam zupełnie szczerze, że ja jestem w ogromnym szoku. Co tu się odwala? Mamy pokój młodej Oliwii, jak widzicie. Tutaj pewnie Denisa i żony jego, no i pewnie staruszki na samej górze, co dziwne jest, nie wiem, jakąś tutaj mają wczorać. Ej, i mają swoją nawet kuchnię. Nie, to jest takie bardziej miejsce rozwojowe, ej, mega, kurde bele. No i ej, postaraliście się z tym update'em. No ja jestem ciekawy Landgrabów. No jest to Hawira, która przystoi Landgrabom. Mają też wielki basen. Kuźwa, what is going on? Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Tutaj mamy jakieś takie specjalne zabudowane wejścia do wielkiej rezydencji. Wielki salon. Ja cię kręcę. Piękne taka jada... Nie, to jest taki pokój bardziej biznesowy. Tutaj Jeffrey, tutaj widzę, przyjmuje ludzi. Tutaj jest pokój prezesa, jak widzicie. Okej, czyli takie miejsca, część no, po prostu domu biznesowa bardziej. Dalej łazienka dla gości. No i tutaj mamy przejście do dużej, bardzo majestatycznej kuchni. U góry, mamy taką antresolę, vibe, patrzcie wy na to, to jest pokój najprawdopodobniej rodziców z garderobą, z łazienką wielką. I w drugiej części pokój Malcolma. Malcolm ma normalnie lodówkę, wszystko widzicie, także Malcolm na biedę nie narzeka. Well, no nikt u Landgrabów na biedę nie narzeka. No to co dostał Johnny Ześcik, czyli nasz wydziedziczony syn właśnie Jeffrey'a i Nancy Landgrab? No dostał mały ogródek, jakie słodkie. No wiecie, Johnny Ześcik jest jednak nie najbogatszy, więc tutaj też nie liczyłem na zmiany, natomiast zmiany też się poczyniły, bardzo jest to w stylu Johnny'ego Ześcika, fajnie, że tutaj taki podeścik, bardzo pasuje to do Oazy Zdrój. Widać po prostu, że bardzo dużo tutaj włożono w to wysiłku, bo te domy są naprawdę ładnie zrobione. No to przejdźmy sobie do rodziny Caliente Lotorio. Widzę, że oni też zyskali basen. No w sumie żadna z tych rodzin wcześniej nie miała basenu, bo w grze podstawowej jak te rodziny wyszły, nie było basenów, <laughs> więc To jest, ma sens, ale to było straszne, więc dobrze, że to chociaż zostało naprawione. Cieszę się z tego bardzo. Dobra, no i mamy nasze Bonitas tutaj i Alvaro. Proszę bardzo, jest domek rodziny Caliente. Basen też jest tutaj zrobiony. Zarąbisty basen, proszę się wykąpał. No, także wejdźmy sobie do środka. O, i mamy zupełnie inny układ. Mamy tutaj, jak widzicie, piękny, fajny salon. Mamy tutaj miejsce jadalniane, kuchnię. Widać, że te wszystkie rodziny się po prostu dorobiły przez te 10 lat istnienia <laughs> Simsów, 11 w sumie, prawie czwórki. Tutaj pewnie pokój Diny, tutaj pokój Katriny może? Nie wiem, albo Atoniny? A Don to tak widzę śpi u każdej po prostu po trochu. Na to wychodzi. <laughs> Okej, well, good for him. No i ostatnia rodzinka to jest rodzina Rumis. To jest w sumie domek, do którego najrzadziej wchodzę, tak ogólnie. I on też ma basen, jak widzę. No też się zmienił tutaj mimo wszystko. One są wszystkie zachowane w podobnym klimacie, natomiast mimo wszystko troszeczkę się każdy z nich zmienił, także bardzo fajnie na plus. No dobra, kochani, to jeszcze teraz przejdziemy sobie do informacji, bo jeżeli chodzi o Simsy 4, to jest tyle. Także przejdźmy sobie teraz jeszcze do informacji na temat Projektu Renee i My Simsów, bo myślę, że The Sims Freeplay nikogo nie interesuje zbytnio. Mnie nie, ja nie jestem typem, który gra w gry przeglądarkowe, ale zróbmy sobie jeszcze ostatni luczek na nasze menu główne. Dajcie znać, co o tym menu głównym sądzicie. Uważam, że jest mega sztosem. Nie wiem, czy wiecie, moi kochani, ale My Sims pojawiło się ostatnio na konsolach Nintendo i okazuje się teraz, że niedługo pojawi się na PC. A jako iż ja nie jestem konsolowcem, to bardzo się cieszę, bo ja nigdy w My Sims nie grałem. I My Sims Cozy Bundle ma trafić na PC już niedługo. Dowiemy się najprawdopodobniej o dacie już za jakiś czas. Kolejna kwestia to była mowa o The Sims Labs, czyli nowych rzeczach, które się gotują, <laughs> że tak powiem, w Simsowej społeczności. I była mała, malutka, maleńka, jak widzicie tutaj małe wspomnienie o The Sims Projekt Renee i jak widzicie mamy kolejny nowy screen z tego projektu i możemy tutaj kilka rzeczy zobaczyć. Na początku to to, że mamy tutaj przeróżnych właśnie przeróżne niki pod nazwami simów, co pokazuje nam tylko i wyłącznie to, że bardzo mocno testowany jest multiplayer i jedna rzecz, która zwróciła moją uwagę w sumie najbardziej, to jest to, że jak widzicie nad tymi simami niektórymi wyświetlają się takie dymki. Tutaj mamy jakieś ptaszki, jakieś miłość, tutaj mamy jakiś film i okejkę. I tak sobie myślę, czy skoro właśnie Project Renee jest taki mocno, ma być mocno najprawdopodobniej właśnie kierowany w kierunku dzieci, to co wy na to, gdyby tam zabrakło normalnego czatu, a byłyby tylko możliwość komunikowania się właśnie emotkami? Myślę, że to nie byłby najlepszy pomysł, natomiast wydaje mi się, że to jest możliwość. Także z takich nowości, właśnie o innych grach, to tak naprawdę tyle, moi kochani. Także w sumie najwięcej rzeczy do The Sims 4 się pojawiło. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o rzeczach nadchodzących, rzeczach, które już nadeszły, bo według mnie są naprawdę, naprawdę spoko. Ja jestem zadowolony bardzo, bardzo mocno, więc Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Myślę, że bardzo fajne, fajne nowości i fajnie, że mogłem być częścią też tego live streamu. Bardzo mi się to podobało, także dziękuję wam wszystkim za to, kochani, że byliście ze mną w tym odcinku. Widzimy się już w kolejnych za niedługo. Jeżeli ten film się spodobał, to zostawcie łapkę i pamiętajcie o kodzie kosmo, możecie go wpisać i dostać 5% zniżki na EA App. Będę za to bardzo wdzięczny, także buziaczków 1509 i widzimy się już niedługo w następnych odcinkach. Pa, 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 pa.